W okresie zimowym ile pan płacił za ogrzewanie domu?
W okolicach 1000-1200 zł miesięcznie.
A teraz?
Jeżeli ta podwyżka się ziści, to będzie z 2,5 tysiąca.
Około 6 tysięcy dodatkowo kosztów za gaz.
Jak do tej pory zimą płacił 800 zł, w tej chwili będzie zimą płacił od 1600 do 2000 miesięcznie.
Miesięcznie? Tylko za ogrzewanie?
Tylko za ogrzewanie gazu, za domek jednorodzinny.
Albo więcej państwo płacą, albo co?
Albo nie mamy w ogóle gazu.
Jakie pani miała myśli, jak się dowiedziała o tej podwyżce?
Zaczęłam płakać. Bo jak nie zapłacimy gazu, to przyjdą nam odciąć, tak?
Mieszkańcy kilkudziesięciu gmin w Polsce z dnia na dzień dowiedzieli się, że będą musieli płacić kilkukrotnie więcej za gaz. Kilkusetprocentowe podwyżki zaczną obowiązywać jeszcze w tym sezonie grzewczym. Gminą objętą podwyżkami jest Tarnowo Podgórne, niedaleko Poznania, gdzie spotykamy się z jedną z emerytek.
Kiedy się pani dowiedziała o tym, że czeka panią podwyżka cen gazu?
No to dopiero jak to dostałam, nie?
To? To znaczy?
Te pismo, że będzie 170% tego.
Podwyżki?
Tak.
170?
170%.
I kiedy pani to dostała?
A to może, nie wiem, w zeszłym tygodniu, może.
Mhm.
No. W zeszłym roku najwięcej płaciłam 180 chyba złotych.
Zimą, tak?
Tak, tylko zimową porą. Takie No, to teraz jak po podwyżce to będzie jeszcze raz.
180 zł. Co najmniej, ponad.
Będzie może 300 zł?
70-letnia Urszula Fonderska mieszka razem z mężem w małym mieszkaniu socjalnym. Małżeństwo żyje ze skromnej emerytury. Miesięcznie mają jedynie 950 zł na życie, z czego większość muszą wydawać na leki.
To są moje leki na cukrzycę. Te są na nadciśnienie, te dwa leki.
Zostanie pani coś, nie wiem, na jedzenie?
No nie wiem, ale leki muszę, bo ja bez leku wolę nie jeść, ale leki muszę wykupić.
Każdego dnia robi się teraz coraz zimniej, coraz zimniej za oknem.
No, Już jest zimno. Już tu jest w mieszkaniu zimno.
Jak pani się szykuje do zimy w takim razie? Czego się pani spodziewa zimą, co tu się będzie...
No to nie wiem, muszę się ubrać ciepło, chyba się ubiorę ciepło, albo w koc się owinę. No bo co? No gdzie ja pójdę? Ja nie mam gdzie iść.
Że będą podwyżki, to wszyscy wiedzieliśmy, ale skala tych podwyżek, jaka nas tutaj dosięgnęła, to było przerażające.
Co to dla pana oznacza? Na przykład w budżecie domowym, funkcjonowaniu tutaj ogrzewania u pana w domu.
Przeszło 100% więcej do zapłaty za cały rok.
To o jakich sumach my tutaj mówimy?
No, z około 10 tysięcy na przeszło 20.
Orientacyjnie?
Ilu mieszkańców to dotyczy?
Około 15 tysięcy mieszkańców.
15 tysięcy mieszkańców jest teraz skazanych na tak skokową podwyżkę cen gazu.
Dokładnie tak. Mieszkańcy nie mieli żadnej szansy na jakąś reakcję, dlatego że ta podwyżka została ogłoszona z dnia na dzień. No, tam była wzmianka o tym, że ewentualnie jak nie chcą, to mogą nie podpisać nowej umowy.
I co?
Tyle, że nie mają alternatywy. To jest o tyle sytuacja skomplikowana, że my jesteśmy obsługiwani przez gaz zaazotowany i w zasadzie alternatywy, żeby ktoś inny nas obsłużył tym gazem, ale w lepszej cenie, nie ma takiej alternatywy.
Zgodnie z polskim prawem mieszkańcy powinni mieć możliwość wyboru dostawcy gazu. Jednak na terenie objętym podwyżkami działa tylko jedna firma – GenGaz. Idziemy zapytać, dlaczego wprowadzili tak wysokie ceny, skoro podwyżka dla odbiorców gazu z PGNiG była 7%. Firma nie chce rozmawiać z dziennikarzami. W przesłanym nam oświadczeniu tłumaczy, że firma GenGaz jest jedynie dystrybutorem i zmuszona była do zakupu gazu po dużo wyższych cenach.